Witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Zapraszam Cię do jego subskrypcji, jeżeli chcesz jako pierwszy dostawać informacje o nowych filmikach podatkowych. Chciałbym Tobie dzisiaj opowiedzieć na temat tego, jak zmieni się amortyzacja samochodu osobowego od 2019 roku oraz kwalifikowanie do kosztów podatkowych wydatków eksploatacyjnych związanych właśnie z użytkowaniem takiego samochodu. Chciałbym wskazać na początku, że ustawa, która miałaby obowiązywać od nowego roku, jest w tej chwili w trakcie procedowania, w trakcie prac legislacyjnych. Tak więc myślę, że za około 2-3 tygodnie poznamy finalny kształt przepisów. Jeżeli chodzi o samochody osobowe, które będą środkami trwałymi, to sytuacja ma wyglądać następująco. Od roku 2019 nie będzie się uważać za koszty uzyskania przychodów odpisów amortyzacyjnych od samochodu osobowego w części, w jakiej wartość początkowa tego samochodu przekracza równowartość 150 tysięcy złotych. Czyli zwróć uwagę, jeżeli masz samochód osobowy, którego wartość początkowa, czyli tak naprawdę kwota netto plus zasadniczo 50% VAT-u niepodlegającego odliczeniu, nie będzie przekraczała 150 tysięcy złotych, to zakwalifikujesz do kosztów podatkowych w całości odpisy amortyzacyjne związane z takim samochodem. Jeżeli na przykład jednak wartość początkowa Twojego samochodu osobowego, który będzie środkiem trwałym, będzie wynosiła dla okrągłej liczby 200 tysięcy złotych, to musisz teraz określić, w jakiej relacji 150 tysięcy złotych pozostaje do 200 tysięcy złotych. Jest to oczywiście 75%. Oznacza to, że przy samochodzie o wartości początkowej 200 tysięcy złotych 75% każdej raty czy każdego odpisu amortyzacyjnego będzie kosztem podatkowym, a nadwyżka takim kosztem podatkowym już nie będzie. Jest to bardzo istotna kwestia. Jeżeli chodzi o wydatki eksploatacyjne związane z samochodem, na przykład paliwo, serwis, części zamienne czy myjnia, to tutaj zasadniczo ma nam się pojawić limit 75%. Co to oznacza? Oznacza to, że jeżeli tankujesz, to zasadniczo 75% wartości netto każdej faktury będzie kosztem podatkowym, jak również 75% kwoty podatku VAT, który nie podlega odliczeniu, bo on też jest dla Ciebie rozpatrywany w kategoriach kosztu podatkowego. Jeżeli chodzi o ubezpieczenie autokasko, to tutaj będzie podobna regulacja, co przy odpisach amortyzacyjnych. Czyli musimy sprawdzić, w jakiej części wartość 150 tysięcy złotych pozostaje do wartości początkowej naszego samochodu osobowego i właśnie w tej proporcji, właśnie w tym procencie ubezpieczenie autokasko może być kosztem podatkowym. Zwróć uwagę, że odpisy amortyzacyjne będą w 100% kosztem podatkowym do limitu 150 tysięcy złotych, bo tutaj niektórzy słyszę takie plotki czy mity, Mówią, że odpisy amortyzacyjne w ramach 150 tysięcy złotych też miały być limitowane. Jest to absolutnie nieprawda. 100% kosztów amortyzacyjnych będzie kosztem podatkowym do czasu, aż wartość początkowa naszego samochodu przekroczy 150 tysięcy złotych. Z tym, że podkreślam, od pierwszego odpisu amortyzacyjnego będziemy tą alokację kosztową prowadzić według tego klucza. Zapraszam Ciebie do śledzenia mojego kanału, żebyś pierwszy dowiedział się, jeżeli ustawa, którą teraz Tobie przedstawiłem, wejdzie w życie. Jeżeli mój filmik Ci się spodobał, proszę zostaw łapkę w górę. Pozdrawiam, do zobaczenia, cześć.